Czy pan, jak i wszyscy członkowie Międzyzakładowej Komisji Robotniczej macie świadomość odpowiedzialności, jaka na was spoczywa? Odpowiedzialności za losy ludzi?
Tak. Zdajemy sobie doskonale sprawę, że ta odpowiedzialność jest ogromna. Ten ciężar daje się odczuwać zresztą na co dzień. I zresztą on dotyczy wielu płaszczyzn, dotyczy wielu problemów. Nikt nam chyba nie może postawić zarzutu tego typu, że nie interesują nas, czy nie chcemy ponosić odpowiedzialności za losy ludzi, których reprezentujemy. Ale jeżeli mamy ten ciężar odpowiedzialności udźwignąć, no trzeba, i to jest konieczność chwili, trzeba stworzyć warunki, żebyśmy w jakiś sposób się pod tym ciężarem nie załamali.
Co pan ma na myśli konkretnie?
To znaczy, gdyby doszło do załamania w tej chwili powstających struktur, raz na zawsze zostałoby chyba zburzone yy, zaufanie społeczne. A jest to sprawa w tej chwili najważniejsza. Odbudowy tego zaufania. I nie można zaufania odbudowywać y, tylko słowami. Tu muszą wyjść naprzeciw y, tej sprawie konkretne czyny. Konkretne sprawy trzeba rozwiązywać. Bo tylko w ten sposób można zaufanie budować.
Ale kto ma to rozwiązywać i w jaki sposób? Co wy ze swojej strony robicie w tym kierunku?
Co my robimy? Robimy to, co możemy w tej chwili. Yy, nasze możliwości no, są z siłą rzeczy o, o, ograniczone. Wiąże się to z ograniczoną możliwością yy, dotarcia do każdego, do każdego pracownika, yy, czy wytłumaczenia pewnych spraw, czy naświetlenia pewnych spraw. Yy, panuje yy, pewne pomieszanie całkowite yy, pojęć. Yy, ludzie są niedoinformowani, yy, nie wiedzą właściwie, gdzie leży sens naszej działalności, o co nam wszystkim chodzi, jaka jest hierarchia naszych, naszych poczynań.